Rozdział 15. Ucieczka, studnia, śmierć na czarnych skrzydłach. Dym płonącego obozowiska smokowców unosił się nad mokradłem, chroniąc drużynę przed oczami niesamowitych złych stworów. Smużki dymu snuły się po bagnie jak widma, wędrując przez tarczę srebrnego księżyca i przesłaniając gwiazdy. Przyjaciele nie ośmielili się zapalić światła, nawet światła laski Raistlina, bowiem słyszeli zewsząd odgłosy dęcia wrogi, towarzyszące próbom przywrócenia porządku wśród smokowców. Prowadził ich Riverwind. Chociaż Tanis zawsze był dumny ze swych zdolności leśnego tropiciela, na tym czarnym, mglistym mokradle kompletnie stracił poczucie kierunku. Od czasu do czasu, gdy dym się podnosił, przelotnie zauważane gwiazdy mówiły mu, że idą na północ. Nie zaszli daleko, gdy Riverwind źle stąpnął i zapadł się po kolana w błoto. Po tym, jak Tanis z Karamonem wyciągnęli mieszkańca równin z wody, Tas ostrożnie poszedł naprzód, próbując grunt kijem chłopaka. Za każdym razem zapadał się. Nie mamy innego wyjścia, jak brodzić w wodzie, rzekł ponuro Riverwind. Wybrawszy drogę, gdzie woda wydawała się najpłytsza, towarzysze opuścili twardy grunt i z chlupotem weszli w błoto. Początkowo sięgało zaledwie do kostek, lecz później zapadli się po kolana. Wkrótce zagłębili się jeszcze bardziej. Tanis zmuszony był nieść Tasslehofa, który trzymał go za szyję, chichocząc przy tym. Flint zawzięcie odmawiał, kiedy proponowano mu pomoc, nawet wtedy, gdy zamoczył sobie koniec brody. Nagle zniknął. Karamon, który szedł za nim, wyłowił krasnoluda z wody i przerzucił go sobie przez ramię jak mokry worek. Krasnolud był zbyt zmęczony i przerażony, by marudzić. Raistlin, kaszląc, chwiejnym krokiem brnął przez wodę w szatach, które obciążały go i utrudniały chodzenie. Zmęczony i wciąż chory z powodu trucizny, mag nie mógł już utrzymać się na nogach. Sturm pochwycił go i wpół ciągnął, wpół niósł przez moczary. Po godzinie brodzenia w lodowatej wodzie wreszcie dotarli na suchy ląd i drżąc z zimna położyli się na odpoczynek. Drzewa zaczęły skrzypieć i jęczeć, a ich gałęzie uginały się na ostrym wietrze dmiącym z północy. Wiatr rozwiał opary, z których zostały tylko przejrzyste strzępy. Leżący na ziemi Raistlin podniósł głowę. Czarodziej nagle jęknął. Usiadł, zdjęty trwogą. Czarne chmury! Zakrztusił się, kaszlnął i przemówił z wysiłkiem. Nadciągają z północy. Czas upływa. Nie ma czasu. Musimy dotrzeć do Ksakt-Sarot. Pospieszcie się, nim księżyc zajdzie. Wszyscy spojrzeli w niebo. Z północy nadciągała narastająca ciemność, która pożerała gwiazdy. Tanisa ogarnęło to samo poczucie pośpiechu, które gnało czarodzieja. Wstał mimo zmęczenia. Bez słowa reszta grupy wstała i chwiejnym krokiem ruszyła naprzód. Riverwind szedł na czele. Wkrótce czarna, bagienna woda znów zagrodziła im drogę.
O nie, znowu! Jęknął Flint. Nie musimy znów brodzić. Chodźcie zobaczyć, rzekł Riverwind. Podprowadził ich do brzegu. Tam wśród gruzów sterczących z wilgotnej ziemi leżał obelisk, który albo sam upadł, albo został przewrócony tak, że utworzył most wiodący na drugi brzeg mokradła. Ja pójdę pierwszy, zgłosił się na ochotnika Tas, żwawo wskakując na podłużny kamień. Hej, coś tu jest napisane, jakieś runy. Muszę to zobaczyć, szepnął Raistlin, śpiesząc naprzód. Wypowiedział magiczne słowo Shirak i kryształ na czubku laski zapłonął raptownym blaskiem. Pośpiesz się, rzekł przyciszonym głosem Sturm. Właśnie ogłosiłeś naszą obecność wszystkim w promieniu 30 kilometrów. Lecz Raistlin nie dawał się popędzać. Trzymał światło nad zawiłymi znakami runicznymi, przyglądając im się uważnie. Tanis i pozostali wspięli się na obelisk i podeszli do maga. Kender nachylił się i prześledził runy swoją małą dłonią. Co tu jest napisane, Raistlinie? Potrafisz to przeczytać? Język wygląda na bardzo stary. Bo jest stary, szepnął mag. Pochodzi sprzed kataklizmu. Runy mówią: wielkie miasto Ksaksarot, którego piękno otacza cię, głosi dobro swego ludu i jego szczodre postępki. Bogowie nagrodzili nas łaską naszego domostwa. Jakie to straszne! Goldmoon wzdrygnęła się, spojrzawszy na ruiny i pustkowie wokół. Bogowie rzeczywiście ich nagrodzili, rzekł Raistlin, krzywiąc wargi w cynicznym uśmiechu. Nikt się nie odezwał. Wtedy Raistlin szepnął dulak i zgasił światło. Nagle wydało się, że noc stała się jeszcze czarniejsza. Musimy iść dalej, powiedział czarodziej. Z pewnością nie tylko ten zniszczony pomnik został po tym, z czego niegdyś słynęło to miejsce. Poszli po obelisku i zagłębili się w gąszcz dżungli. Początkowo wydawało im się, że nie ma szlaku, lecz potem tropiący pilnie Riverwind znalazł ścieżkę wyciętą wśród pnączy i drzew. Nachylił się, by ją zbadać. Kiedy wstał, miał markotną minę. Smokowcy? Zapytał Tanis. Tak, rzekł ponuro. Ślady wielu szponiastych stóp. Prowadzą na północ, wprost do miasta. Czy to jest zrujnowane miasto, gdzie otrzymałeś laskę? Tanis zapytał po cichu. I gdzie śmierć miała czarne skrzydła, dodał Riverwind. Zamknął oczy, przecierając twarz dłonią. Potem głęboko odetchnął. Nie wiem, nie mogę sobie przypomnieć. Ale boję się, nie wiedząc czemu. Tanis położył dłoń na ramieniu Riverwinda. Elfowie mają takie powiedzenie. Tylko umarli nie czują strachu. Riverwind zaskoczył półelfa, raptownie ściskając jego dłoń. Nigdy nie znałem żadnego elfa, powiedział mieszkaniec równin. Mój lud nie ufał im, twierdząc, że elfów nie obchodzi kryn ani ludzkość. Wydaje mi się, że moje plemię mogło być w błędzie. Cieszę się, że cię poznałem, Tanisie z Qualinostu. Uważam cię za mego przyjaciela. Tanis dość dobrze znał obyczaje ludu równin, by wiedzieć, iż tym stwierdzeniem Riverwind ogłosił swą gotowość poświęcenia wszystkiego dla półelfa, nawet swojego życia. Przysięga przyjaźni była czymś bardzo poważnym dla mieszkańców równin.
Ty również jesteś moim przyjacielem, Riverwindzie, powiedział prosto Tanis. Ty i Goldmoon, oboje jesteście moimi przyjaciółmi. Riverwind zwrócił oczy ku Goldmoon, która stała w pobliżu, wsparta na lasce z zamkniętymi oczami i twarzą ściągniętą cierpieniem i znużeniem. Twarz Riverwinda złagodniała we współczuciu, gdy jej się przyglądał. Potem spoważniał, a duma znów przysłoniła jego twarz maską surowości. Do Ksakt-Sarot już niedaleko, rzekł chłodno, a ślady są stare. Poprowadził ich w głąb dżungli. Po krótkim czasie szlak wiodący na północ niespodziewanie zmienił się w brukowaną drogę. Ulica! Wykrzyknął Tasslehoff. Przedmieścia Ksat-Sarot, wyszeptał Raistlin. Najwyższy czas! Flint rozglądał się dookoła z odrazą. Co za śmietnik! Jeśli największy dar dany człowiekowi znajduje się tutaj, musi być dobrze schowany. Tanis był tego samego zdania. Nie widział jeszcze tak ponurego miejsca. Szeroka ulica, którą szli, doprowadziła ich do otwartego, brukowanego dziedzińca. Po wschodniej stronie wznosiły się cztery wysokie, stojące luzem kolumny, które niczego nie podtrzymywały. Budynek leżał w gruzach wokół nich. Był tam też olbrzymi, nieuszkodzony krąg muru, który wznosił się jakieś 1,20 m nad ziemią. Karamon, który podszedł, by mu się przyjrzeć, oświadczył, że jest to studnia. I to głęboka, powiedział. Nachylił się i zajrzał do niej. Do tego śmierdzi. Na północ od studni stał jedyny, jak się wydawało, budynek, który uniknął zniszczenia w czasie kataklizmu. Była to piękna budowla z czysto białego kamienia, wsparta na wysokich, wysmukłych kolumnach. Wielkie, podwójne, złote wrota połyskiwały w świetle księżyca. To była świątynia dawnych bogów, powiedział Raistlin bardziej do siebie niż do kogokolwiek innego. Jednakże Goldmoon, która stała w pobliżu, usłyszała jego cichy szept. Świątynia? Powtórzyła, wpatrując się w budynek. Jakże piękna! Podeszła do niej, dziwnie zafascynowana. Tanis i pozostali przeszukali okolice i nie znaleźli innych nieuszkodzonych budowli. Rozbite fragmenty kanelurowanych kolumn zaścielały ziemię, ułożone w sposób ukazujący ich minione piękno. Posągi były strzaskane i w niektórych przypadkach groteskowo zeszpecone. Wszystko było stare, tak stare, że nawet krasnolud poczuł się młody. Flint siadł na jednej z kolumn. No, to jesteśmy na miejscu. Zmrużył oczy, spoglądając na Raistlina i ziewnął. Co teraz, czarodzieju? Raistlin rozwarł wąskie wargi, lecz zanim zdołał odpowiedzieć, Tasslehoff wrzasnął. Smokowiec! Wszyscy odwrócili się gwałtownie z bronią w ręku. Na cembrowinie siedział gotowy do ataku smokowiec i mierzył ich nienawistnym wzrokiem.
Zatrzymać go! Krzyknął Tanis. Zawiadomi pozostałych! Lecz zanim ktokolwiek zdążył dobiec do niego, smokowiec rozpostarł skrzydła i wleciał do studni. Raistlin, którego złote oczy błyszczały w świetle księżyca, podbiegł do studni i zajrzał do wnętrza. Unosząc dłoń, jakby po to, by rzucić zaklęcie, zawahał się, a następnie opuścił bezwładnie rękę. Nie mogę, powiedział. Nie mogę myśleć. Nie potrafię się skupić. Muszę się przespać. Wszyscy jesteśmy zmęczeni, powiedział znużonym głosem Tanis. Jeśli tam na dole ktoś jest, już został zawiadomiony. Nic już nie możemy zrobić. Musimy odpocząć. On rzeczywiście poszedł powiadomić kogoś, szepnął Raistlin. Otulił się płaszczem i rozejrzał wokół rozszerzonymi oczami. Nie czujecie tego? Nikt z was? Półelfie! Zło wkrótce zbudzi się i wyłoni. Zapadła cisza. Potem Tasslehoff wspiął się na kamienny mur i spojrzał w dół. Spójrzcie, smokowiec opada lekko, zupełnie jak liść. Nie macha skrzydłami. Bądź cicho, huknął Tanis. Tasslehoff obejrzał się na półelfa z zaskoczeniem. Głos Tanisa był pełen napięcia i brzmiał nienaturalnie. Półelf obserwował studnię, zaciskając nerwowo dłonie. Panowała cisza. Zbyt wielka cisza. Na północy gromadziły się ciężkie chmury, lecz tu wiatr nie wiał. Nie zaskrzypiała gałąź, nie drgnął nawet liść. Srebrny i czerwony księżyc rzucały bliźniacze cienie, które sprawiały, że przedmioty widziane kątem oka były nierzeczywiste i zniekształcone. Wtedy Raistlin powoli odsunął się od studni, wznosząc przed sobą ręce, jakby chcąc odpędzić jakieś straszliwe niebezpieczeństwo. Ja też to czuję. Tanis przełknął ślinę. Tak, co to jest? Tasslehoff, wychyliwszy się, zaglądał z zapałem do studni. Sprawiała wrażenie równie głębokiej i mrocznej, co klepsydrowe oczy czarodzieja. Zabierz go stąd, krzyknął Raistlin. Tanis, zarażony lękiem maga i własnym rosnącym przeczuciem, że dzieje się coś straszliwie niedobrego, zaczął biec w stronę Tasa. Jednakże już rozpoczynając bieg, poczuł, że ziemia trzęsie mu się pod nogami. Kender wrzasnął z zaskoczenia, gdy prastara cembrowina popękała i zwaliła się pod nim. Tas poczuł, że obsuwa się w okropną czerń ziejącą pod nim. Skrobał rozpaczliwie dłońmi i stopami, usiłując zaczepić się o rozsypujące się kamienie. Tanis rozpaczliwie rzucił się w jego stronę, lecz był zbyt daleko. Riverwind ruszył, gdy posłyszał okrzyk Raistlina. Szybkie, długie kroki wysokiego mężczyzny prędko zaniosły go do studni. Chwyciwszy Tasa za kołnierz, mieszkaniec równin zabrał go z muru w chwili, gdy kamienie i zaprawa posypały się w ciemność na dole. Ziemia znów zadrżała. Tanis usiłował swym odrętwiałym umysłem pojąć, co się dzieje. Wtem ze studni buchnęło zimne powietrze. Wiatr wzbił na dziedzińcu kłęby kurzu i liści, które kłuły go w twarz i oczy.
Uciekajcie! Próbował krzyknąć Tanis, lecz zakrztusił się od smrodu, jaki buchnął ze studni. Kolumny, które nie zawaliły się od czasu kataklizmu, zaczęły drżeć. Drużyna patrzyła z lękiem na studnię. Wtedy Riverwind oderwał od niej wzrok. Goldmoon, powiedział, rozglądając się. Opuścił tasa na ziemię. Goldmoon! Zatrzymał się w chwili, gdy z głębi studni rozległ się wysoki wrzask. Dźwięk był tak donośny i przenikliwy, że przeszywał głowę. Riverwind rozpaczliwie szukał Goldmoon, wołając ją po imieniu. Tanisa ogłuszył hałas. Nie mógł się ruszyć. Ujrzał Sturma, który z dłonią na rękojeści miecza cofał się powoli, oddalając od studni. Ujrzał Raistlina, którego upiorna twarz połyskiwała metalicznie żółto, a złote oczy błyszczały czerwono w blasku czerwonego księżyca. Mag wrzeszczał coś, czego Tanis nie dosłyszał. Widział Tasslehofa, który z zafascynowaniem wlepiał w studnię spojrzenie szeroko otworzonych oczu. Sturm wbiegł na dziedziniec, chwycił Kendera pod pachę i pobiegł dalej między drzewa. Karamon pośpieszył do swego wyczerpanego brata, pochwycił go i pośpieszył, by gdzieś się schować. Tanis wiedział, że jakieś potworne zło wynurza się ze studni, lecz nie mógł się ruszyć. W jego umyśle rozbrzmiewały głośno słowa: Uciekaj, głupcze, uciekaj! Również Riverwind został w pobliżu studni, walcząc ze strachem, który go ogarniał. Nie mógł odnaleźć Goldmoon. Ratowanie Kendera przed wpadnięciem do studni odwróciło jego uwagę, więc nie dostrzegł Goldmoon zbliżającej się do nienaruszonej świątyni. Rozejrzał się rozpaczliwie, starając się utrzymać równowagę, gdy ziemia zatrzęsła mu się pod nogami. Przeraźliwy, wysoki wrzask wraz z dudnieniem i dygotaniem ziemi przywrócił mu pamięć okropnych, koszmarnych wydarzeń. Śmierć o czarnych skrzydłach. Zimny pot wystąpił mu na czoło. Riverwind zaczął drżeć, lecz wtedy pomyślał o Goldmoon. Wiedział, że go potrzebuje i tylko on wiedział, że jej pokaz siły maskował lęk, powątpiewanie i niepewność. Z pewnością jest straszliwie przerażona, więc musi ją odnaleźć. Kiedy kamienie studni zaczęły się osypywać, Riverwind odsunął się i zauważył Tanisa. Półelf krzyczał i wskazywał na świątynię za Riverwindem. Barbarzyńca wiedział, że Tanis mówi coś, lecz nie słyszał niczego w przeraźliwym wrzasku. Wtem zrozumiał. Goldmoon! Riverwind odwrócił się, by pójść do niej, lecz stracił równowagę i upadł na kolana. Zobaczył, że Tanis biegnie ku niemu. Wtedy ze studni wystrzelił koszmar. Koszmar z jego gorączkowych majaków. Riverwind zamknął oczy i więcej już niczego nie ujrzał. Był to smok. Tanis w pierwszych chwilach, gdy krew zdawała się odpływać z jego ciała, tak że stał bezwładny i zmartwiały, spojrzał na smoka wylatującego ze studni i pomyślał: jaki piękny, jaki piękny!
Smukła, czarna smoczyca wznosiła się coraz wyżej, ciasno przyciskając lśniące skrzydła do boków pokrytych połyskującą łuską. Jej oczy żarzyły się czarno-czerwonym blaskiem, barwą płynnej skały. Otworzyła w grymasie paszczę, w której błyszczały białe, straszne zęby. Zwinęła długi, czerwony język, oddychając nocnym powietrzem. Wydostawszy się z ciasnej przestrzeni studni, smoczyca rozpostarła skrzydła, zasłaniając gwiazdy, przyćmiewając blask księżyców. Każde skrzydło zakończone było czysto białym szponem, który połyskiwał krwawą czerwienią w świetle lunitarii. Strach, jakiego Tanis nigdy nawet sobie nie wyobrażał, ścisnął mu żołądek. Serce łomotało mu boleśnie, nie mógł złapać tchu. Był w stanie tylko przypatrywać się z przerażeniem, osłupieniem i podziwem zabójczej urodzie istoty. Smok kołując, wzbijał się coraz wyżej w czarne niebo. Wtedy, w tej samej chwili, gdy Tanis poczuł ustępowanie paraliżującego go lęku i gdy po omacku zaczął szukać łuku i strzał, smoczyca przemówiła. Rzekła jedno słowo, słowo w języku magii, i gęsta, przerażająca ciemność spadła z niebios, oślepiając ich wszystkich. Tanis natychmiast stracił poczucie tego, gdzie się znajduje. Wiedział tylko, że nad nim unosi się smok szykujący się do ataku. Nie mógł nic zrobić, by się bronić. Mógł tylko skulić się, wczołgać między gruzy i rozpaczliwie usiłować ukryć się w nich. Pozbawiony zmysłu wzroku, elf skupił się na zmyśle słuchu. Przeraźliwy wrzask ucichł wraz z zapadnięciem ciemności. Tanis słyszał powolny, łagodny łopot skórzastych skrzydeł smoczycy i wiedział, że potwór krąży nad nimi, stopniowo wznosząc się. Potem nie słyszał już nawet łopotu. Smoczyca przestała wymachiwać skrzydłami. Oczami wyobraźni ujrzał olbrzymiego, czarnego, drapieżnego ptaka, który samotnie wisi w powietrzu i czeka. A potem rozległ się bardzo delikatny szelest, niczym szmer liści drżących na wietrze, wzbierającym przed burzą. Dźwięk ten narastał, aż stał się hukiem rozszalałej burzy, a potem wyciem huraganu. Tanis przycisnął się całym ciałem do zrujnowanej studni i nakrył głowę rękoma. Smok zaatakował. Kisant nie widziała niczego w ciemności, którą sama rzuciła, lecz była pewna, że intruzi wciąż znajdują się na dziedzińcu w dole. Jej słudzy, smokowcy, donieśli jej o grupie wędrowców, którzy niosą laskę z błękitnego kryształu. Lord Verminard pragnął tej laski. Pragnął, by była bezpieczna przy niej, aby nigdy nie widziano jej w ludzkich krainach. Jednak smoczyca utraciła ją, a Lord Verminard nie był zadowolony. Musiała ją odzyskać. To też Kisant odczekała chwilę przed rzuceniem zaklęcia ciemności, by uważnie się przyjrzeć intruzom i poszukać laski.
Nieświadoma, iż upragniony przedmiot znikł już z pola jej widzenia, poczuła zadowolenie. Musiała tylko zabić. Atakująca smoczyca spadła z nieba, złożywszy skórzaste skrzydła jak ostrze czarnego sztyletu. Zanurkowała wprost na studnię, gdzie poprzednio widziała rozbiegających się w panice intruzów. Wiedząc, że będą sparaliżowani smoczym strachem, Kisant była pewna, że zdoła zabić ich wszystkich jednym atakiem. Otworzyła zębatą paszczę. Tanis posłyszał zbliżającą się smoczycę. Niesamowity huk rósł coraz bardziej, a potem na chwilę ucichł. Słyszał skrzypienie olbrzymich ścięgien, które unosiły i rozkładały wielkie skrzydła. Potem usłyszał głośne westchnienie, jakby wciąganie powietrza do ogromnego gardła, a potem osobliwy odgłos, który przypominał mu syk pary wydostającej się z kipiącego czajnika. Jakaś ciecz chlusnęła obok niego. Usłyszał trzask pękających i wrzących skał i krople cieczy spadły mu na dłoń. Jęknął, poczuwszy palący ból, który go przeszył. Wtedy Tanis posłyszał krzyk. Był to wrzask osoby o głębokim głosie. Wrzask mężczyzny, Riverwinda. Tak straszny, tak pełen bólu był ten wrzask, że Tanis wbił paznokcie w dłonie, by nie przyłączyć się do tego przerażającego wycia i nie ujawnić swej kryjówki smokowi. Wydawało się, że wrzaskowi nie ma końca, aż wreszcie krzyk ucichł, przechodząc w jęk. Tanis poczuł świst powietrza wywołany lotem wielkiego ciała, które minęło go w ciemności. Kamienie, do których przyciskał się całym sobą, zatrzęsły się. Potem dudnienie przelotu smoka schodziło coraz niżej w otchłań studni. Wreszcie ziemia znieruchomiała. Zapadła cisza. Tanis boleśnie zaczerpnął tchu i otworzył oczy. Ciemność ustąpiła. Błyszczały gwiazdy, księżyce lśniły na niebie. Przez chwilę półelf oddychał tylko i próbował opanować drżenie ciała, bowiem nie był zdolny do niczego innego. Potem wstał i pobiegł ku ciemnej postaci leżącej na kamiennym dziedzińcu. Tanis pierwszy dotarł do ciała mieszkańca równin. Rzucił jedno spojrzenie, a następnie zakrztusił się i odwrócił. To, co zostało z Riverwinda, nie przypominało już człowieka. Ciało mężczyzny zostało okropnie spalone. Widać było wyraźnie biel kości w miejscach, gdzie skóra i mięśnie na ramionach stopiły się. Oczy spłynęły jak galareta po odartych z ciała trupich policzkach. Usta były rozwarte szeroko w bezgłośnym krzyku. Klatka piersiowa była odsłonięta, a na kościach wisiały strzępy ciała i zwęglone ubrania. Lecz, co najstraszliwsze, ciało na tułowiu zostało spalone, zostawiając na wierzchu wszystkie organy pulsujące i krwawiące w rażąco czerwonym świetle księżyca. Tanis osunął się na kolana, wymiotując. Półelf widział ludzi umierających na ostrzach jego miecza. Widział ludzi rozrąbanych na kawały przez trole. Ale to było coś makabrycznie innego. I Tanis wiedział, że to wspomnienie będzie go prześladować do końca życia.
Silna ręka ścisnęła jego ramiona, oferując ciche pocieszenie, współczucie i zrozumienie. Mdłości przeszły. Tanis wyprostował się i odetchnął. Wytarł usta i nos, a potem spróbował zmusić się do przełknięcia śliny, dławiąc się przy tym boleśnie. Dobrze się czujesz? Spytał z troską Karamon. Tanis pokiwał głową, nie mogąc wykrztusić słowa. Potem odwrócił się na dźwięk głosu Sturma. Na litość prawdziwych bogów! Tanisie, on jeszcze żyje! Widziałem, jak poruszył ręką. Słowa utkwiły Sturmowi w gardle. Nie mógł powiedzieć już nic więcej. Tanis wstał i chwiejnym krokiem podszedł do ciała. Jedna poczerniała, zwęglona ręka podniosła się z nad kamieni i okropnie drgała w powietrzu. Zakończ to, wychrypiał Tanis, czując, jak pali go gardło podrażnione żółcią. Zakończ to, Sturmie. Rycerz wyciągnął już miecz. Ucałowawszy rękojeść, wzniósł ostrze ku niebu i stanął nad ciałem Riverwinda. Zamknął oczy i myślami cofnął się do starego świata, gdzie śmierć w boju była chwalebna i piękna. Powoli i uroczyście zaczął recytować starożytną, solamnijską pieśń śmierci. Wypowiadając słowa, które chwytały duszę wojownika i przenosiły ją do spokojnego królestwa zaświatów, odwrócił ostrze miecza i wzniósł je nad piersią Riverwinda. Przywróć tego męża na łono Humy, ponad dzikim, obojętnym sklepieniem nieba. Udziel mu spoczynku wojownika i uwolniwszy ostatnią iskrę jego spojrzenia od ciężkich chmur wojen, skieruj ją ku pochodniom gwiazd. Niech ostatni poryw jego tchnienia znajdzie ukojenie w kołysce przestworzy ponad marzeniami kruków, gdzie tylko jastrząb pamięta śmierć. A potem pozwól jego duszy wznieść się do Humy ponad dzikie, obojętne sklepienie nieba. Głos rycerza ucichł. Tanis poczuł, że spokój bogów obmywa go, jak chłodna, oczyszczająca woda, łagodząc jego smutek i zatapiając grozę. Karamon, stojący obok, płakał w milczeniu. Na ostrzu miecza połyskiwało światło księżyca. Wtedy rozległ się wyraźny głos. Zatrzymajcie się! Przynieście go do mnie! Zarówno Tanis, jak i Karamon zerwali się, by zasłonić okaleczone ciało mężczyzny, wiedząc, że trzeba oszczędzić Goldmoon tego okropnego widoku. Sturm, pogrążony w tradycji, drgnął, wrócił do rzeczywistości i wstrzymał morderczy cios. Wysoka, smukła, ciemna sylwetka Goldmoon rysowała się na tle złotych, zalanych księżycowym blaskiem wrót świątyni. Tanis chciał się odezwać, lecz nagle poczuł, że mag ściska jego ramię chłodną dłonią. Zadrżawszy, odsunął się gwałtownie od Raistlina. Rób, co ona ci każe, syknął czarodziej. Zanieście go do niej. Twarz Tanisa wykrzywił wściekły grymas na widok pozbawionego wyrazu oblicza Raistlina i jego obojętnego spojrzenia. Zanieście go do niej, rzekł chłodno Raistlin. Nie nam wybierać śmierć dla tego człowieka. O tym zadecydują bogowie.